Motocyklista, który nie poszerza swoich umiejętności, jest narażony z biegiem czasu na rutynę, która wiemy, do czego może doprowadzić. Szkolenia trialowe, które organizuje Akademia Enduro, dają nie tylko możliwość weekendowego relaksu, ale przede wszystkim świeżego spojrzenia na swoje umiejętności, naukę balansu ciała oraz wyrobienia bezwarunkowych odruchów, które mogą nam niejednokrotnie uratować życie nawet w ruchu miejskim.
Akademia Enduro to szkoła, dzięki której motocykliści mogą doskonalić swoje umiejętności. My przyglądaliśmy się szkoleniu trialowemu, a o tym, dlaczego warto wziąć w nim udział, opowiedział nam Radosław Przysiecki.
Pomysł na motocykle trialowe e, zrodził się, ponieważ jest to motocykl, który najlepiej, najbardziej poprawia technikę jazdy. E, jest to motocykl lekki, weryfikujący e, wszystko, począwszy od pozycji, e, poprzez dozowalność gazu, operowania hamulcami, e, koordynację ruchów, balans.
Umiejętności, jakich można nauczyć się na motocyklu trialowym, nie dotyczą tylko sportowej jazdy.
Na przykładzie uczestników dzisiejszego szkolenia możemy zaobserwować, jak fajnie jazda na motocyklu trialowym pomaga tak naprawdę zwykłym motocyklistom. Te osoby nie mają aspiracji sportowych, startowania w zawodach, chcą doskonalić swoją technikę jazdy motocyklem. Idealnie wszystkie ćwiczenia wykonywane przekładają się na codzienną jazdę i na jazdę enduro ciężkimi motocyklami. Czyli pomaga to nam zarówno w życiu codziennym, jak i w podróżach motocyklowych.
Dla mnie największym zyskiem to jest zrozumienie tego, że moja pozycja na motocyklu i to, w jaki sposób operuję manetką gazu, sprzęgła, hamulca tylnego, ona ma realny wpływ na to, co się dzieje na drodze, jakie mam poczucie trakcji. To, ta, ta wiedza jest bezcenna, ona się super przydaje. Jeżeli wsiadam teraz na moje niemalże tam trzysta kilo w mieście i chcę załatwić sprawę, to czuję się naprawdę bezpiecznie, mogę manewrować między samochodami, mogę, nie boję się krawężników, podjazdów, nic.
Szkolenie trialowe zaczyna się od objaśnienia podstaw i pierwszych treningów. Następnie krok po kroku przechodzi się do trudniejszych ćwiczeń.
Instruktorzy Radek, Andrzej tłumaczą prawidłową postawę na, na motocyklu, zasady fizyczne, ten rozkład masy. Po tej części teoretycznej zaczynamy od prostych rzeczy. A no można powiedzieć, że kopiujemy trochę te, te ćwiczenia, które wszyscy przerabiamy na egzaminie z prawa jazdy, czyli jakieś tam ósemki. Później przechodzimy jeszcze do cięższych rzeczy, jakieś podjazdy, najazdy, a to kamień, opona, e, pieniek, e, aż do super skomplikowanych rzeczy, takich jak, jak wysokie podjazdy, które się wydają na pierwszy rzut oka nie do przejechania. Po, po paru dobrych dniach szkolenia e, stają się proste.
Dzięki różnorodności ćwiczeń i zawsze atrakcyjnym lokalizacjom wybieranym na miejsce kursu, trening trialowy to zabawa dla wszystkich miłośników dwóch kółek.
Na szkolenia trialowe zgłaszają się praktycznie przeróżni motocykliści, począwszy od osób, które wyczerpały już jak gdyby ofertę naszą szkoleń enduro i chcą robić coś więcej, coś trudniejszego na wyższym poziomie, ale również osoby, które dopiero zaczynają przygodę z terenem i, i jazdą motocyklem w terenie. Chcielibyśmy odczarować trochę sport trialowy jako coś dla profesjonalistów i pokazać, że jest to świetna zabawa również dla całej rodziny, tak? Gdzie możemy fajnie spędzić czas na świeżym powietrzu z dzieckiem, z żoną, a przy tym szlifować technikę jazdy.